Mi się nagrywa. Siema. A dzisiaj gramy se Witmatcha z kim? Czyli z frajerską chmurą. A dzisiaj będziemy sobie, tak jak mówiłem na początku, sobie Witmatcha jednego. Tam widziałem, że jeden jest na górze. Wiem o tym, idę plantować, weź go zabij. No i pięknie zabiłem, jeszcze headshot. Jeszcze to się nagrywa. Na pierwszej połówce się nie nagrywa dobrze. Ma się ta lepsza połówka. Jeszcze tu. Nie. Okej. A, dobra. Nagrywa się dobrze. Trochę będę mieć ścinki, ale cicho. Daję radę komp. Mogę trochę później, ale cicho. Zabiłeś? Daj. Pięknie. Jeden może być gdzieś na górze. Już plantuję, ja szukam. Ładnie. Jesteś pierwszy. Może to podzielę na dwie części. Jest ładnie, wygrywamy. Ja mam chujową broń jakąś. Dobra, CTK się kupi. Ja mam jakieś... O! A! Właśnie widziałem. Czaj, idę bokiem, idę bokiem. Cii. Ja patrzę górę, ja patrzę tutaj. Tutaj nikogo nie ma. Wiem, gdzie oni są. Góra, góra. A! Ładnie. Jeden zabity. Cii. Zobacz, ja go zhakuję. O, widzisz? Widzisz, widziałem go. Pójdę drugą stroną. Jest, zabiłem! Z flesza. Ja łatwo, człowieku. Dobra, nagrywam iść. A ja z tego ich robię. Nawet jeszcze na nic nie wydałem. O nie. Je, leci grana. Idę ci pomóc, idę ci... Łatwo. A mi się trochę zacina, ale cicho. Łatwo. Brawo. To będzie wygrana, człowieku. No, że to się nagrywa, że po prostu była wygrana. To byś się nie denerwował tak, nie powiem kiedy.
A ja dalej mam... Dobra, ja rzucam granaty byle gdzie. Ja wiem, którędy idą. Cii, cii. Zabiłem. A, sorry, sorry, sorry. To plantować? Nie wiem. Góra, góra, właśnie za tobą! Co tu? Uuu, uuu, dobra sytuacja. Jeszcze, człowieku, widzisz, że ja robię typów? Widzisz, z czego ja robię? A zobacz, co on napisał. Fuck! Kupiłem to, co ty. A! No, to był błąd. To był błąd. Ajajaj. No. Właśnie. O nie, co ja kupiłem? Gówno. <laughs> Właśnie wiem. Jeden będzie iść. Ja idę i patrz, patrz. Ja idę górą patrzeć. Łatwo. Źle zrobił, powinien kampić. No, nie rozumiem. Dobra. Będą nagrania, będą dwa nagrania. I nagrywamy dalej. I ciąg dalszy jest. Dobra. Go fasta. Ty idź tędy, ja idę drugim. Bo ja pójdę se górą. E! O, brawo. O, jeden. A, mogę go z kosy, drugi biegnie z kosą. Uważaj, on może, on z tyłu, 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 on do góry, góra. On, brawo. Właśnie mogę. Nie wiem. Czekaj, dobra. Bierzemy. Ja biorę to, co brałem. Dobra, i lecimy na nich. Trzeba tylko jeszcze 3 razy wygrać i może mi się uda wygrać. A.
To idź. Trzeba go wydropić, trzeba go tak znaleźć go. To ty. M. Dobra, musimy to przetrwać. Jeżeli przetrwamy, będzie elo. Gdzie on? <laughs> To idź. A może on po prostu ma ZW i... Ło! Góra gdzieś musiał być, bo źle strzela. A, nie, to nie ty. Ej, gdzieś strzela. Wytrzymajmy to. Będzie dla nas punkt. A może wiem, to jest granat taki. Nie wiem. No. Gdzie? Tu na tych? Dobra, ale jeszcze dwa razy i wygrywamy i koniec filmu. Ja idę tutaj. Ja idę do nich. Czekaj. Ojej. To jest... Dobra. Ja może proszę do spawna. Ja nie chcę, żeby ten film, końcówka była taka słaba. Że... O, brawo. Gdzie był? Tutaj? A. A. Dobra. O. To, no nie, ty wygrywasz, ale łatwi są. Teraz chcę spróbować znowu. Może uda mi się... A, nie! Nie! Zwaliłem się. Ty nie. Ty! To człowieku! Dobra. I koniec tego filmu, bo wtedy się pożegnamy i będzie koniec filmu. I będzie... No tam był! Odzim! No idzie góra! No. No. No gdzie on jest?
Dobra. No, no nie mówcie, że nie możemy tego zremisować. Dobra, człowieku. Biorę pompeczkę. Raz, dwa. Dobra i... Odzim. Dobra, jesteś, dobra. Dobra, frajerska chmura. Robimy to teraz łatwo. Aha. Coś... Nie wiem. Ja może poszli tam do tej kampy. Bo na spawnie ich nie ma. Tych? Ja im dam smoka. I biegnij. Zabiłem. To będzie wygrana. Tylko sprawdzam ile. Dobra. Dobra. Jeszcze jeden został. Brawo, wygraliśmy. No to już byłoby na tyle. Jest wygrana. Mam przedmiot, Michał, mam przedmiot. Zobaczymy, co to za przedmiot. Jeszcze musi się nagrać przedmiot, musi się nagrać. Widzisz, to była wygrana. Frajerska chmura, co nie? No to do zobaczenia w następnym... Do zobaczenia... Do zobaczenia w następnym odcinku i elo, subskrypcja na kanale, kurwa nie wiem, lajki, komentarz i elo, bec i kończymy ten filmik, bo słaby wyszedł i teraz jakoś rapuje, elo, wszyscy.